Skończyła się kwarantanna, nadszedł okres urlopowy, a wraz z nim wysyp samochodów na ulicach Wilna i innych miast. Kwarantanna zwiększyła ilość wypadków samochodowych, chuligańskie i agresywne zachowanie kierowców oraz nagminne przekraczanie prędkości. O tym, jak zaradzić tym problemom, mówimy w dzisiejszym Studiu Wilno. A moim i Państwa gościem jest instruktor nauki jazdy Artūras Pakėnas. Labas vakaras.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Per karantiną gatvėse sumažėjo automobilių, bet pažeidėjų netrūko ir netrūksta.
Podczas kwarantanny samochodów na ulicach ubyło. Naruszycieli jednak nie brakowało i nie brakuje. Jak kształtować świadomość kierowców i zachęcać ich do bezpiecznej i odpowiedzialnej jazdy?
Kaip ugdyti tą vairuotojų sąmoningumą ir skatinti juos vairuoti saugiai ir atsakingai?
Nuo vaikystės. Žmogus ugdomas nuo vaikystės. Man net keista būna, kada žmonės mato kažkokį agresyvų vairavimą keliuose ir sako, pas mus trūksta vairavimo kultūros.
Od dzieciństwa. Człowiek wychowywany jest od dzieciństwa. Często się zdarza, że widząc agresywną jazdę, ludzie mówią, że brakuje nam kultury na drogach, a winne są temu szkoły jazdy.
Tai dažnai sako, kad kaltos vairavimo mokyklos. Tai žinote, jeigu visuomenė iki 18 metų žmogaus neišauklėjo žmogumi, piliečiu, tai vairavimo mokykla per 2 mėnesius turbūt kažin ar sugebėtų tai padaryti.
Jeżeli do 18 roku życia społeczeństwo nie wychowało człowieka na człowieka i obywatela, to wątpliwe, by w ciągu 2 miesięcy szkoła jazdy była w stanie to zrobić.
Tai aš manyčiau, reiktų suprasti, kad eismas yra socialinis reiškinys, o sociumą, žmogų bendruomenišką, augina šeima, aplinka ir mokykla.
Powinniśmy zrozumieć, że ruch drogowy to zjawisko społeczne, a człowieka jako istotę społeczną wychowuje rodzina, szkoła i środowisko.
Podczas pandemii uwidoczniło się bardzo wiele problemów, szczególnie problemy przekraczania prędkości.
Pandemijos metu išryškėjo labai daug problemų, ypač greičio viršijimų problema.
Jak walczy z tym policja litewska?
Kaip su tuo kovoja Lietuvos policija?
Policija, turi dabar ten, sakysime, tuos sektorinius greičio matuoklius užmiesčio keliuose, kur matuoja, kokią atkarpą mes važiuojame ten.
Mamy urządzenia do odcinkowego pomiaru prędkości na drogach za miastem.
Jest ich coraz
Jų kiekis daugėja ir
Daugėja ir daugėja, jų
więcej.
Rzeczywiście, pomaga to w dyscyplinowaniu kierowców.
kiekis pastoviai įveda savo tvarką, reikia pripažinti, na, o miestuose daugiau taip liaudyje vadinami trikojai.
W miastach natomiast przeważają przenośne laserowe mierniki prędkości, tak zwane trójnogi.
Tai jie kažkiek įveda tvarkos ir reikia pripažinti, kad, ženkliai mažėja greičio pažeidėjų, manyčiau.
Trzeba przyznać, że liczba osób przekraczających dozwoloną prędkość znacząco spada.
A więc to pomaga?
tai padeda.
Padeda, žinoma, padeda.
Oczywiście, że pomaga.
Kontrolė, tik kontrolė.
Kontrola i raz jeszcze kontrola.
Karantino metu problema tapo ir automobilio stovėjimo vietos, nes dauguma žmonių dabar dirba iš namų ir vairuotojai negali kartais surasti savo vietos savo automobiliui prie daugiabučio, prie namo.
Podczas kwarantanny problemem stały się też miejsca do parkowania. Większość ludzi pracuje teraz z domu. Zdarza się, że kierowcom trudno jest znaleźć miejsce do zaparkowania przy bloku mieszkalnym czy domu. Czy Pana zdaniem w dzielnicach sypialnych należałoby urządzać nowe strefy i miejsca do parkowania?
Kaip galvojate, ar reikėtų miegamuosiuose rajonuose įrengti naujas tokios parkavimo zonas ir aikšteles?
Gal reikėtų, tačiau vilniečiams ir galbūt kitų miestų gyventojams reikėtų suprasti, kad mes gyvenam kapitalizme ir čia nieko nėra už ačiū.
Może. Wilnianie, a być może również mieszkańcy innych miast powinni jednak zrozumieć, że żyjemy w kapitalizmie i tu nie ma nic za dziękuję. Gdyby powstały takie miejsca, na przykład wielopiętrowe parkingi, byłyby płatne.
Jeigu tokios vietos ir atsirastų, tarkime, daugiaaukštės parkavimo aikštelės, jos būtų Mokamos.
Tai nes Vilniaus miesto savivaldybė nusprendė dabar, kad apmokestinti daugiabučių kiemus, tai yra, kad šeima turinti du automobilius ar tris, turės tiesiog sumokėti už vietą.
Stołeczny samorząd postanowił wprowadzić opłaty za miejsca parkingowe w podwórkach bloków mieszkalnych w przypadku drugiego i kolejnych samochodów. Rodzina, która ma 2 czy 3 samochody, będzie musiała zapłacić za miejsce do parkowania.
Ar tai geras sprendimas?
Czy to dobre rozwiązanie?
Manau taip, aš, pavyzdžiui, moku už vietas, nes aš gyvenu Žvėryne ir Žvėrynas yra visa mokama zona.
Sądzę, że tak. Sam płacę za takie miejsce.
Ir aš jau moku eilę metų.
Mieszkam na Zwierzyńcu. Tu cała strefa jest płatna.
Ir jau kaip ir pripratom, ir dabar aš suprantu, kad kai kurių rajonų, kurie dar nemoka, jiem biškį kultūrinis šokas.
Przyzwyczailiśmy się do tego. Rozumiem, że mieszkańcy innych dzielnic, którzy dotychczas nie płacili, przeżywają teraz swoisty szok.
Tai Lietuvoje tai buvo neįprasta ir nu, daug metų, daugybę metų žmonės parkavosi nemokamai.
Przez wiele lat ludzie parkowali za darmo, a teraz, gdy mowa o niewielkiej przecież kwocie, tylko 5 euro za drugi samochód miesięcznie, jest niezadowolenie.
Ir dabar, kada kalba eina net ir apie nedidelę sumą, tai tik apie antro automobilio 5 eurai į mėnesį.
Trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że być może w przyszłości opłata będzie wynosić 30 czy nawet 50 euro miesięcznie.
Ir jau toks nepasitenkinimas. Tai supraskime, kad viskas kainuos, galbūt kainuos 30 ir 50 eurų į mėnesį. Tai tada ką sakysim?
Ar toks sprendimas pagelbės tą stovėjimo vietų situaciją?
Czy takie rozwiązanie pomoże rozstrzygnąć problem parkowania?
Manau, kartais žmonės pradės galvoti iš tikrųjų, kiek jiem reikia automobilių. Dabar tiesiog automobilių yra reikia, nereikia.
Ludzie zaczną się zastanawiać, ile tak naprawdę potrzebują samochodów.
Šeima kiekvienas tik tais gavęs teises iš karto perkasi automobilį, nes kur norsgi pastatysiu.
Teraz je mają niezależnie od tego, czy są im potrzebne, czy nie. Gdy w rodzinie ktoś otrzymuje prawo jazdy, od razu jest kupowany samochód, bo gdzieś zaparkuję.
Ir, na, viskas gi kainuoja. Ten galima pastatyti namą, galima pastatyti daugiaaukštį garažą, bet už viską reikia mokėti.
A wszystko przecież kosztuje. Jeżeli jesteś w stanie utrzymywać 3 samochody, zapłać.
Tai jeigu tu būsi pajėgus išlaikyti tris automobilius, tavo reikalas, susimokėk.
Jeżeli natomiast jesteś w stanie utrzymywać tylko jeden, miej jeden.
Jeigu tu pajėgus išlaikyti tik vieną automobilį, na, turėk vieną.
Kita problema, irgi labai rimta problema, yra girti vairuotojai.
Kolejny poważny problem – pijani kierowcy. Od wielu lat Litwa nie może się z nim uporać.
Labai daug metų Lietuva negali išspręsti šios problemos ir neišsprendžia net numatyta baudžiamoji atsakomybė.
Nie rozwiązuje go nawet odpowiedzialność karna. Dlaczego wciąż musimy walczyć z pijanymi kierowcami?
Kodėl vis kovojama su girtais vairuotojais, neblaiviais?
Na, čia jau mūsų tautos nelaimė, ne veltui čia prieš keletą metų buvo informacija apie tai, kad mes ko gero daugiausiai pasaulyje suvartojanti tauta alkoholio.
To nieszczęście naszego narodu. Przed paroma laty ukazała się informacja o tym, że jesteśmy narodem spożywającym najwięcej alkoholu na świecie.
Tai gal ir nepasitvirtino ta informacija, bet kaip bebūtų, tarp lyderių esame.
Ostatecznie jednak teza się nie potwierdziła, jesteśmy jednak wśród liderów.
Mes iš kitos pusės esame tarp lyderių ir savižudybės.
Przodujemy również pod względem liczby samobójstw.
Tai reiškia, psichologinė būsena nėra labai gera pas mus.
To świadczy o słabym stanie psychicznym naszego społeczeństwa.
Įsivaizduokime, kad visi šitie žmonės, kurie ten skandina savo visokį nerimą ir pyktį ir visa kita alkoholyje, priklausomybę turi, arba kurie jau turi depresinių minčių ir visi jie gatvėje vairuoja.
Przecież wielu z tych ludzi, którzy zagłuszają swoje niepokoje alkoholem, którzy są uzależnieni, jak również ci mający myśli depresyjne, przecież oni prowadzą również samochody. Z drugiej zaś strony nasz stosunek do osoby po spożyciu alkoholu.
Iš kitos pusės mūsų pačių požiūris į patį tą išgėrusį žmogų.
Oto w gronie znajomych spożywamy alkohol.
Nesgi sakome kartais toks buitinis labai, nes mes bendraujame su žmogumi, kompanijoje, vartojame alkoholį, Lietuvoje alkoholis neuždraustas, galima vartoti, viskas tvarkoje, bet reikia nevažiuoti.
Na Litwie alkohol nie jest przecież zakazany. I w pewnym momencie ktoś z towarzystwa mówi: cześć, no to już jadę. I nikt z tego towarzystwa nie sprzeciwia się temu, że za chwilę ten człowiek siądzie za kierownicą.
Mes neįvertiname jo savybių vairuotojo.
Nie oceniamy go jako kierowcy, oceniamy jako rozmówcę, kogoś z towarzystwa i nie zdajemy sobie sprawy z tego, że jego reakcje są spowolnione, że stosunek do ryzykownej jazdy się zmienił, a możliwości kierowania samochodem znacznie spadły.
Mes vertiname kaip pašnekovo, kompanijos žmogaus ir mes nežinome, kad jo reakcija sulėtėjusi, rizikingas požiūris į rizikingą vairavimą pasikeitęs ir jo galimybės vairuoti yra stipriai kritusios.
Vis dažniau girdime pasiūlymus nustatyti nulinio blaivumo reikalavimą.
Coraz częściej słyszymy, że należy wprowadzić zerowy limit alkoholu dla kierowców. Czy zgadza się pan z taką propozycją?
Ar pritartumėte šiam sprendimui?
Aš manau, kad žinant mūsų šalies situaciją, taip.
Znając sytuację w naszym kraju, tak.
Kodėl?
Dlaczego?
Todėl, kad, žinote, Galbūt kiti sako, tai pietų ten italai ten geria vyną, prancūzai ten per pietus būtinai vyną.
Niektórzy mówią, że Włosi czy Francuzi piją wino, na przykład w czasie obiadu.
Mes ne italai ir ne prancūzai, bet kai būsim italai ir prancūzais, tada galėsim gerti vyną.
Nie jesteśmy ani Włochami, ani Francuzami. Gdy się nimi staniemy, wówczas będziemy mogli pić wino.
O kol kas mes lietuviai ir mes tiesiog norim gerti.
Jesteśmy Litwinami i po prostu chcemy pić. Powinniśmy zdawać sobie sprawę z tego, że jesteśmy na innym poziomie.
Tai, žinot, tai gal reiktų vis tik tais pagalvoti, kad mes esam kitame lygyje, kitoje būsenoje, kitame etape.
Z drugiej zaś strony rozmawiałem z narkologami i twierdzą oni, że różnimy się genetycznie.
Kai mes pasieksim tokį vartojimo alkoholio kultūrą, polinkis į alkoholizmą pas mus yra kraujyje didesnis negu, tarkime, pietiečių, kokių tai ispanų, prancūzų, italų ir kitų pietietiškų šalių.
U mieszkańców państw północnych, Skandynawów, Estończyków czy u nas, skłonność do alkoholizmu jest większa niż na przykład u południowców, Hiszpanów, Francuzów czy Włochów.
Tai mokslas sako taip.
Dlatego powinniśmy mieć też inny stosunek do picia alkoholu niż na przykład Włosi.
Tai galbūt mums reikia kitokį požiūrį alkoholį vartojimą negu italai kokie.
Daug kas kalba, kad ir vairuotojo teisės galėtų gauti žmonėms sulaukę 20 metų, nes avarijas dažniausiai padaro labai jauni vairuotojai.
Wielu mówi, że prawo jazdy musiałyby otrzymać osoby po ukończeniu dopiero 20 roku życia. Sprawcami wypadków bardzo często stają się bowiem ludzie bardzo młodzi. Jakie jest Pana zdanie w tej kwestii?
Ką pasakytumėte šią temą?
Matot, aš susiduriu tikrai ir su jaunais vairuotojais, ir su 18, o teko, kadangi su
Mam do czynienia z młodymi kierowcami, osiemnastolatkami na przykład.
Ze
sportu,
Bet ir su vyresniais.
starszymi również.
ir su vyresniais taip pat, ir su jaunesniais. Ir aš nenorėčiau skaidyti tų žmonių, kad 18 būtinai neatsakingas.
Nie powiedziałbym, że osiemnastolatek to osoba zawsze nieodpowiedzialna. Przychodzą do mnie dzieci moich przyjaciół, znam ich rodziny.
Aš vertinčiau, aš žiūriu pagal šeimą, nes pas mane neretai ir draugų vaikai ateina, kad aš pažįstu šeimas ir aš matau, kad atsakinga šeima, gera šeima ir vaikas atitinkamas.
Widzę, że jeżeli rodzina jest odpowiedzialna, takie też jest dziecko. Nie należy podnosić bariery wieku, lecz wcześniej uczyć kultury prowadzenia pojazdu, kultury ruchu, by młoda osoba odpowiedzialnie jechała hulajnogą, rowerem, motorem i gdy już doczeka osiemnastki, stanie się odpowiedzialnym uczestnikiem ruchu.
Kad jis atsakingai važiuotų dviračiu, mopedu ir kada ateis 18, jis jau bus atsakingas. Patys vaikai nėra kvaili. Jeigu jiem teisingai paaiškini, vaikai viską supranta.
O kada mes pasieksime Vokietijos ar Švedijos tą saugumo kelyje lygį?
Kiedy na Litwie osiągniemy poziom bezpieczeństwa ruchu drogowego taki, jak jest w Niemczech czy Szwecji? Czy jest to możliwe?
Ar tai yra įmanomas dalykas mūsų šalyje Lietuvoje?
Įmanomas, įmanomas, nes mes nesame kažkokie kitokie.
Jest to możliwe.
Mes tokie patys žmonės, jūs pažiūrėkime netgi iš mūsų emigrantų.
Jesteśmy przecież tacy sami. Spójrzmy na naszych emigrantów. W Norwegii, Niemczech czy Anglii, gdzie liczba wypadków drogowych jest bardzo niska, całkiem dobrze się adaptują również jako kierowcy.
Mūsų emigrantai nuvažiavę į tą pačią Norvegiją, ar į tą pačią Vokietiją, ar į tą pačią Angliją, tai šalys, kur avaringumo lygis labai žemas, palyginus su mūsų, ten visiškai sėkmingai adaptuojasi kaip vairuotojai.
Nie chcą stracić prawa jazdy. Rozumieją, że trzeba przestrzegać przepisów.
Ir vis tik, aš manau, reikia švietimo.
Myślę, że na Litwie potrzebna jest podobna jak tam kontrola i oczywiście edukacja.
Reikia šiek tiek auklėti mūsų visuomenę, šviesti, kad mes pakeistume požiūrį į eismą.
Nie karać, lecz wychowywać?
Ne bausti, o auklėti.
Ir tas ir tas turi būti komplekse. Vien auklėti nepadės, nes labai ilgai reikia.
Powinno być i to, i to, w parze. Sama edukacja nie wystarczy.
Su baudimu ir auklėjimu, na pavyzdžiui, man vienas jaunuolis sako, aš matau, su mokiniu važiuoju ir matau, kad paspirtuku važiuoja dviese, kas yra draudžiama.
Potrzeba na to dużo czasu. Oto przykład. Jadę z uczniem i widzę, że oto na hulajnodze jadą we dwójkę, a przecież to jest zabronione.
Ir atkreipiau mokinio dėmesį ir mokinys sako, tai ir aš taip darau.
Zwróciłem na to uwagę mego ucznia, a ten mi mówi, ale ja też tak robię.
Su draugu mes taip važiuojam ir sakau, kodėl tu taip darai, taigi žinai, kad uždrausta.
Mówię mu, dlaczego tak robisz? Wiesz przecież, że jest to zakazane. A on mi mówi, nikt przecież za to nie karze.
Sako, nu, o kodėl uždrausta? Taigi niekas nebaudžia už tai.
Takie jest jego pojęcie.
Jo supratimas, o tai visai atsakingas jaunuolis beje, man jis visai imponavo, labai atsakingas jaunuolis, bet vat jo suvokimas toks nuoširdus, jis sako, bet palaukit, kodėl uždrausta?
A propos to całkiem odpowiedzialny młody człowiek. Imponował mi, ale to jego pojęcie jest zupełnie szczere. Dlaczego zakazane? Zapisane, ale przecież nikt za to nie karze.
Maža, kad parašyta, betgi niekas nebaudžia.
I w jego pojęciu, skoro nikt nie karze, to można.
Ir jo suvokime tada galima.
Tak więc kontrola również jest potrzebna.
Tai reikia ir kontroliuoti.
I w parze to pomoże.
Ir kartu tie dalykai padės.
Ir auklėti, ir kontroliuoti, ir iš abiejų šonų turi būti tada taip.
I edukować, i kontrolować. I wówczas tak.
Dziękuję Panu bardzo za treściwą rozmowę.
Ačiū Jums už labai prasmingą pokalbį.
Dėkui jums.
Dziękuję pani.
Bądźmy uważni, skupieni na drodze, szanujmy się nawzajem. Tylko w taki sposób ochronimy siebie i swoich bliskich na drogach. Przypomnę, że gościem dzisiejszego studia Wilno był Artūras Pakėnas, instruktor nauki jazdy. Dziękuję, że byli Państwo z nami i liczymy na Państwa obecność również jutro. Do zobaczenia.